Znalazłem taki, że jestem w totalnej dziczy. Nie wiem, o co chodzi. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? To jest, panowie, drogie panie. Wielką chęcią pokazuję wam mój Word łamany przez Word J Jokera. Ale cóż, myślę, że to by było nie w porządku, żeby bez jego zgody pokazywał coś tam on zbudował na przykład. No jednak to jest jego, mi się podoba teren pewny, tam się ubudowałem. Ale no, jak mówiłem, wysłałem pismo. Zobaczymy, może odpiszę, może nie. Jak nie, to cóż, nie pokażę. Mogę pokazać to, co mam. A mam jeszcze taki save. Może też tak być, że usunąłem swojego pierwszego save'a. Czy mi korci? Znaczy nie wiem, no chyba usunąłem, bo ja jestem dość człowiekiem i lubię wracać do takich rzeczy. Więc zastanawiam się, czy byłbym w stanie to zrobić. I jeśli ogólnie chodzi o to, co ja teraz chcę robić na tym moim kanale, no to chcę jak najwięcej grać. Takie gry jak Assassin's Creed, Minecraft, żeby pobudować, ale na to praktycznie nie mam siły ani chęci. O, żeż ty morcze, a gdzie jestem? Jestem w kopalni, o ludzie. Ciekawa kopalnia, wam powiem. Hu, hu, hu. Ciekawą to kopalnię mieliśmy. Save mojego kuzyna, ale tak naprawdę praktycznie nie jest to tam zbyt coś wielkiego. Jak mówiłem, ja wszystkich zarażałem praktycznie Minecraftem dookoła, a wiesz, że jest taka gra Minecraft, a wiesz, że ona jest fajna. Ale właśnie czym jest Minecraft? Pomyślę. Kiedyś oglądałem telewizję, no, telewizję oglądam często, ale było chyba wiadomości leciały i było o jakiejś tam szkole tworzenia gier, nie wiem, coś w tym stylu. Kurczę, nie wiem, jak sobie wyjść. I tam wypowiadał się jakiś tam koleś, który tam był, jakiś młody chłopak. I go pytają, co jest najważniejsze w grach. On mówi, grafika i ja tak patrzę na grafikę, jak gram. I mnie wtedy chyba coś strzeliło. Gra... Dodatkiem jest grafika, ona jest dużym plusem, nie zapominajmy. Ale po pierwsze, grafika to są wymagania w górę.
To są naprawdę wymagania w górę, więc koszty ich w górę. Ale tak naprawdę co liczy się w grach najbardziej? W grach, jak dla mnie przynajmniej, liczy się klimat, fabuła, ale jednak bardziej klimat. Jeśli uda się zbudować klimat, to choćbyście chcieli, nie oderwiecie się od gry. Gdzie grać? Teraz pomówmy o Minecrafcie. Graficznie gra nie jest idealna. W ogóle graficznie nie ma czym się popisać. Ciekawe, czy ten młody chłopak teraz gra w Minecrafta. Bardzo mi to... <laughs> Fabuła w Minecrafcie. Przemilczmy to. A ja sobie może włączę potwory, będzie ciekawiej. Zawsze jest jakoś ciekawiej z potworkami. Myślę, że tędy muszę wracać. No i właśnie. Czy Minecraft ma klimat? Minecraft nie ma zaprzeczenia klimatu. Więc co nam daje Minecraft? Minecraft nie daje nam klimatu. Minecraft daje nam wolną przestrzeń. Minecraft właśnie daje mi nic i to czyni go takim niesamowitym. Przecież budzimy się, nie wiemy nic. Mamy po prostu kopać. Tu jest postawione wszystko na kreatywność, na myślenie, na wyobraźnię. Wyobrażamy sobie coś, może czasami projektujecie to. Ja bynajmniej nie robię projektów, ja lecę, ale buduję. Mam to wszystko gdzieś, starczy materiału, nie starczy, ty to pędzę. I tak to właśnie bynajmniej u mnie działa. No kurczę, chyba będę musiał kopać do góry, bo nie wiem, jak się stąd wydostać. Kurczę, ta pamięć krótko trwała. I właśnie mówiąc, Minecraft daje nam tą swobodę, której chyba nie mieliśmy jeszcze nigdy. Oczywiście były jakieś tam gry z budowaniem, ale zawsze było jakieś ograniczenie. W Minecrafcie też jest wiele ograniczeń, ale one są pomniejszone. Praktycznie jest już coraz mniej, ale ograniczenia zawsze będą, bo ludzka wyobraźnia jest nieograniczona. No kurczę, ja tu toczę już kółko chyba 5 minut, bo będę musiał zastosować taktykę kop do góry póki możesz. Ile możesz, no, jak trafisz na ale twój pech. Jak mam może mapę? Bym wiedział, czy jestem nad tym domkiem, czy co. Trochę się oddaliłem, ale kurczę, na górze jestem, to będę długo kopał. Tak ogólnie widać coś szarego. To jest mój dom, chyba. To ogólnie powinno się kierować jakoś na niego. Co, walimy na domach? Będzie się uda. Nie wiem, czy iść do góry, czy do dołu. Czy do góry nie się da. Może tutaj, do wody.
Kurczę, z tymi lagami. Naprawdę nie rozumiem. Raz gram, jest wszystko ok, ale gram drugi raz i laguję jak skurczybyk. Tak samo z nagrywaniem, no. W gamie jak chodziłem po wieżach, coś takiego, nie lagowało mi tak. Ping spada, znaczy nie jaki ping, kurczę, za dużo czasu. FPS-y, ale FPS-y też są w sensie. FPS-y mi spadają, kurczę, wiecie ile mam? Już 10 to jest dobrze. No ludzie, ja powinienem mieć gdzieś 60, 40. Więc niektórzy sobie pomyślą, no tak, jakieś dziecko Neo, kurczę, tnie mu jak cholera, a na przymus kręci tego let's playa, no kurczę. Do mikrofonu. Fajne. Dlaczego to jest fajne? Może powiem tak. Let's playerstwo. Ale też to zapominam, że ta druga osoba, która kręci ten let's play, jakoś się otwiera. Kurczę, wieczorem mi nachodzą takie filozoficzne uniesienia, bym rzekł. Ja w ogóle jestem taki, że lubię sobie czasami pofilozofować, coś napisać rymującego się. Niestety wychodzi mi to tylko, na czym bardzo ubolewam. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to czasowników do typu robiłem, robię, będę robił, czy will, i takie tam. No dobrze, nie mógłbym być na tylko gadać, ale nikt nie chciałby widać mojej mordki. Bym tak rzekł. No fakt, no. Lagi są coraz większe. Praktycznie nie da się wrócić. Co mnie również źle. To dopiero kręcenie let's playa. Przekopię do góry, montuję w górę. Wiecie co, nie, ja powyłączam parę rzeczy. Jak to nie naprawi problemu, to dupa. O tak, dupa. Cześć. Znaczy, do zobaczenia. Chyba do zobaczenia, nie wiem. Zobaczymy, czy to będzie, czy to nie będzie, jak to będzie. Czy posłuchać mojej paplaniny. No to spoko. Do zobaczenia.